Paweł, była próba, mikrofon działa. Co ty tutaj w ogóle robisz?
Sytuacja na tyle się zmieniła, że wolałbym, żebyś teraz mówił do mnie Eli. Jestem w trakcie
Ja. Co to znaczy Eli? Ale Eli pisane przez jedno L czy przez dwa L? Co to jest?
przez jedno, przez jedno L.
Co to jest? Dawaj, dawaj tę książkę. A, Eli Labrenz. Gorycz żółci, słuchaj. A dlaczego Eli? Skąd to Eli?
Dlatego od Eliasza. Od, od Eliasza.
Eliasza?
Mam korzenie żydowskie. Jak widzisz, nazwisko też nie jest wymyślone. E, no starałem się wrócić do korzeni, wziąłem panieńskie nazwisko mojej mamy. Nie czuję się zbyt dobrze z tym nazwiskiem, które nosiłem do tej pory. Jak mówią Chińczycy, co siedem lat powinieneś zmienić i imię, i nazwisko. Tak było w ich tradycji. Nowe nazwisko, nowe imię i zaczynasz nowe życie.
Zaraz, zaraz, to będziesz coś, stary, co będziesz co siedem lat zmieniał nazwisko i imię?
Nowy rozdział. Nie, to tylko tym, to tylko tym razem.
To, a to będzie tylko taki, czyli to nie jest pseudonim literacki Eli, Eli Labrenz, tak?
To jest pseudonim literacki, który przerodzi się, już jestem w trakcie składania dokumentów, w moje, tak, imię i nazwisko.
Dowód osobisty zmieniasz?
Kiedy tworzyłem muzykę, a pracowałem dla znanych ludzi, występowałem pod pseudonimem D J Derwisz. To też ktoś kiedyś wymyślił. I było to w porządku. Natomiast pseudonim pisarski powinien być pseudonimem poważnym. Skoro mam poważne imię, a nazwisko mojej mamy jest bardzo poważne, dlaczego tego nie wykorzystać? Ja się z tym nazwiskiem po prostu bardzo dobrze czuję.
Z nazwiskiem i imieniem od Eliasza, tak? Eli od Eliasza.
Dokładnie.
A Eli to jest tak zdrobniele, faktycznie po żydowsku. No to Żyd się spotkał z Żydem, ale rozumiem, że ty jesteś po mamie Żyd, tak?
No tak, czyli jestem stuprocentowym Żydem.